Jakim trzeba być kretynem, aby zdewastować ciszę, spokój i to, co jest najważniejsze w szpitalu, czyli pewność pacjentów? Tak, Grzegorz Braun wchodzi do szpitala, blokuje drzwi, zatrzymuje nielegalnie pracowników, a nade wszystko robi tam naprawdę wielkie bagno. Dzisiaj także coś nowego w tym programie, ale powiem wam o Sylwestrze Wardędze, który został właśnie skazany w pierwszej instancji, co prawda, ale przez sąd na największą karę z artykułu dwieście dwunastego, który to artykuł może dotyczyć też takich osób jak na przykład ja, które w internecie mówią o rzeczach, które istnieją, ale nie podobają się tym, o których mówimy. Dodatkowo zaczyna się robić gorąco wokół Daniela Obajtka, który już nie tylko będzie odpowiadał za botoks, zęby czy może jakieś tam prywatne loty odrzutowcem, ale także Najwyższa Izba Kontroli powiedziała, że pięć miliardów, które stracił Skarb Państwa na transakcji Lotos Orlen, powinny być przypisane Danielowi Wszystko Mogę Obajtkowi. Czasami jak patrzę na ludzi Konfederacji, to widzę klaunów z granatami, którzy chodzą na przykład po urzędach miasta i rozwalają choinki. Innym razem widzę goryli z brzytwą, goryla z brzytwą, który wchodzi do szpitala i ten granat detonuje, trzymając brzytwę w ręce. Mija trochę czasu i tak naprawdę dzisiaj z zimnym rozsądkiem patrzę na to, co Braun odwalił w szpitalu i wiem, że jemu chodzi o to, aby odebrać głosy nie komu innemu, jak Mentzenowi, no i może trochę Nawrockiemu.
Lekarka próbowała wrócić na oddział
Proszę nie uciekać.
do swoich pacjentek.
Proszę nie uciekać, proszę zastawić korytarz, proszę dokonać zatrzymania obywatelskiego.
Ała, proszę, ale...
Braun poszedł do szpitala, bo nie podobało mu się to, że dokonano tam legalnej aborcji. Sam osobiście mam dosyć dziwne, jak na osobę uznawaną za lewaka, poglądy w zakresie aborcji, bo nie jestem za aborcją do dwunastego tygodnia i nie jestem za aborcją na żądanie. Dla mnie ten zabieg to jest naprawdę ciężki zabieg podejmowany w głowie i w sercu osób, których dotyczy i powinien on mieć te zasady tak jak kiedyś, czyli ten kompromis aborcyjny, który mieliśmy. Ale mimo wszystko jest aborcja ze wskazaniami medycznymi i kobieta, która w zeszłym roku poddała się aborcji w Oleśnicy, tak, w Oleśnicy czy w Oławie, no w każdym bądź razie gdzieś na Dolnym Śląsku, doprowadziła do tego, że płód, prawie trzydziestotygodniowy płód został, no, poddany aborcji. W tym wypadku rozumiem trochę kobietę, która przechodziła przez tygodnie, jak i miesiące katusze, bo była najpierw w jednym szpitalu, gdzie ją zbywano, w drugim szpitalu, gdzie ją okłamywano, w Łodzi jej nie chciano zrobić aborcji i nagle w momencie, kiedy była już w trzydziestym, ponad trzydziestym tygodniu ciąży, trafia Do szpitala na Dolnym Śląsku, który to szpital powiedział, dobrze, zrobimy legalny zabieg. Braun nie przyszedł tam tydzień, miesiąc czy trzy miesiące po tym zabiegu. Braun przyszedł tam ponad rok po tym, jak ten zabieg miał miejsce, tylko i wyłącznie dlatego, że dzisiaj trwa kampania wyborcza, a Braun szoruje bruki tej kampanii. No cóż, skoro szoruje bruki, to musi wybić się w mainstreamie, aby ludzie zaczęli na niego głosować. I oczywiście w Oleśnicy Braun przyszedł tylko po to, żeby odebrać radykalne głosy radykalnie skrajnej, fundamentalnej prawicy. Mnie ciekawi nie to, po co tam Braun przyszedł, bo to wiem i dlaczego zrobił taką siarę, bo on jest z tego słynny, ale dlaczego policja w czasie, kiedy Braun tam był, nic nie robiła. Bernadeta Pytel, aspirant sztabowy i oficer prasowy komendanta powiatowego policji w Oleśnicy. Nasze działania były przede wszystkim skoncentrowane na tym, aby nie doszło do eskalacji konfliktu. Sytuacja, w której zagrożone są życie i zdrowie osób obecnych na miejscu. Powstaje pytanie, na które policja nie odpowiada. Dlaczego Brauna nie aresztowano w trakcie tej interwencji? Braun znany jest ze swoich radykalnych, a dobra, odklejonych od rzeczywistości akcji. Wszedł do szpitala, gdy Szumowski według niego był na, na podwójnym gazie. Używał gaśnicy w Sejmie, choinkę w urzędzie, a teraz wszedł właśnie do szpitala w Oleśnicy. On jest bezkarny, dlatego że ma immunitet. Nie do końca. Moim zdaniem policja popełniła tutaj błąd, bo zatrzymanie nawet kogoś, kto ma immunitet na gorącym uczynku, tylko po to, aby doprowadzić do deeskalacji sytuacji, tylko po to, aby pokazać, że prawo działa, jest w granicach prawa dopuszczalne. Braun powinien być zatrzymany, siłą wyprowadzony, bo to on zakłócał ład i porządek. Nie może być tak, i to jest opisane w prawie, że osoba, która ma immunitet, zakłóca, używając swojego immunitetu, ład i porządek innej instytucji, w tym wypadku szpitala. Dlatego moim zdaniem Braun powinien nie tylko zostać ukarany, pozbawiony immunitetu, ale także powinniśmy doprowadzić do tego, że powinien on wylądować w końcu w pierdlu. Takie jest moje zdanie. Zanim przejdę do wspomnianego wcześniej Sylwestra Wardęgi, znanego z internetu, z YouTube'a, to muszę wam powiedzieć, że coś się wydarzyło, bo Andrzej Duda podpisał ustawę Donalda Tuska i Bodnara, a Daniel Obajtek, no cóż, z Danielem to różnie za chwilę może być. Ja właśnie jestem na Litwie w mojej podróży po krajach, no, po krajach bałtyckich. Litwa, Łotwa, Estonia. Dzisiaj praktycznie kończę tę, jutro, jutro teoretycznie kończę moją podróż po byłych republikach radzieckich i chciałbym Tobie przypomnieć o jednej rzeczy. Tutaj masz link do mojego poradnika, dzięki któremu będziesz mógł podróżować. A co więcej, ten poradnik też Ci pokaże, jak się przygotować i co musisz wiedzieć i mieć, aby na przykład zamieszkać na rajskiej wyspie. Poradnik jest w stu procentach darmowy, więc nie czekaj, tylko wchodź, ściągaj i może już jutro zobaczymy się na Bali.
Wprowadzone zmiany oceniamy negatywnie i w związku z tym prosimy pana prezydenta o odmowę podpisania ustawy, która w obecnej formie stanowi zagrożenie dla niezawisłości sędziowskiej, napisał w stanowisku zaadresowanym do Dudy szef nowej K R S, szefowa nowej K R S Dagmara Pawełczyk-Wójcicka. Przypomnę, że ta K R S, czyli Krajowa Rada Sądownictwa, to jest rada w stu procentach, no dobra, <clears throat> w dziewięćdziesięciu procentach obsadzona przez PiS. Jest tam kilkoro posłów, na przykład jedna osoba z Lewicy, którzy są tam ze względu na to, że w Sejmie jest dzisiaj większość wolnościowej, demokratycznej Polski, ale inne instytucje, które mają prawo desygnować tam członków, są dalej obstawione przez pisowców. Dlatego oni krzyczą, bo ta ustawa może doprowadzić do normalizacji sytuacji delegowania sędziów, czyli zrobienia czegoś, czego przez lata Ziobro nie chciał zrobić, bo wiedział, że jak zrobi, to będzie się musiał z tego tłumaczyć. Ta ustawa to jest skok na kasę, tworzenie korpusu podnóżków pana Bodnara i kierownictwa Ministerstwa Sprawiedliwości. To jest ustawa podnóżkowa. Ją trzeba wyrzucić. Przedstawił w stanowisku klubu PiS poseł Michał Wójcik, który de facto przez lata był podnóżkiem Zbigniewa Ziobry. Ziobro faksem odwoływał sędziów, prezesów sądów. Ziobro, Ziobro faksem robił rzeczy, których Wójcik dzisiaj nie pamięta. Ziobro przenosił prokuratorów i sędziów z Suwałk tak naprawdę na drugi koniec Polski, bo byli oni nieposłuszni władzy. Ziobro, Wójcik i cała ta pisowska hałastra degradowała sędziów i prokuratorów tylko dlatego, że oni stanowili prawo niezawiśle, a nie tak, jak PiS sobie tego życzył. Jak ktoś nie robił tego, co oni kazali, to był przenoszony, degradowany, a panaże były mu zabierane. Ale jeżeli robił bez mrugnięcia okiem to, co władza, władza terrorystyczna Prawa i Sprawiedliwości sobie życzyła, dostawał dziesiątki tysięcy premii, setki tysięcy apanaży, o których inni nie mogli nawet marzyć. Delegując sędziego, minister będzie więc musiał uwzględnić takie kryteria jak jego staż, doświadczenie i sprawność w rozstrzyganiu spraw, a także ocenić, jak delegowan-, delegowanie wpłynie na macierzysty sąd sędziego. A jeśli uzna, że sędzi, sędziego należy odwołać z delegacji, będzie musiał decyzję uzasadnić. O delegacjach i odwołaniach minister będzie informował w B I P-ie, wskazując powody swoich decyzji. Takie zapisy w ustawie spowodują, że nie tylko sędziowie będą wiedzieli, dlaczego są powoływani na delegację i odwoływani, ale także ludzie. My będziemy wiedzieli rzeczywiste powody. I nawet jeżeli Bodnar będzie kręcił i mącił, to i tak będzie musiał w B I P-ie opublikować, dlaczego według niego tego sędziego trzeba odwołać albo powołać na daną delegację. Więc tak czy siak nie będzie sytuacji takiej, że sędzia, czy społeczeństwo, czy dana lokalna Dane lokalne społeczeństwo będzie się zastanawiało, dlaczego ten sędzia został odwołany albo powołany. To jest normalne, że my chcemy wiedzieć, dlaczego ludzie, którzy o nas stanowią, bo jeżeli jest to sędzia z naszego sądu i nagle jest odwołany, to on stanowi o naszych prawach i obowiązkach, dlaczego ten sędzia jest odwołany i, po, i przeniesiony na przykład z Wrocławia do Suwałk. Na końcu materiału pamiętaj, będzie dużo działo się o Obajtku, łącznie z ciekawym komentarzem, że tak powiem, prawniczym. Natomiast teraz przejdźmy do Wardęgi, który jest znany, bardzo znany z internetu, ale nie tylko za swój niewyparzony język, ale też za działalność, którą w internecie prowadzi już od kilkunastu lat. Marcin, nie kłam. Nie dość, że wiedziałeś, że dwudziestotrzyletni Stu pisze z czternastolatką, to na dodatek sam mu dostarczyłeś wiedzę na jej temat. czternastego października dwa tysiące piętnastego roku Dubiel osobiście udzieliłeś czternastolatce bardzo ciekawej rady, stwierdza youtuber. No właśnie, mniej więcej za te słowa i za to, że dosyć głośno je powiedział Sylwester Wardęga, dzisiaj w pierwszej instancji sądu został skazany na prawie trzysta, na ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy kary. I uwaga, to nie jest kara w procesie cywilnym, to jest kara w procesie karnym z artykułu dwieście dwanaście, co powoduje, że teraz, jeżeli będzie w drugiej instancji podtrzymanie tego wyroku, to osoba, która została pomówiona, teoretycznie pomówiona przez Wardęgę, czyli pan Dubiel, będzie mogła dochodzić odszkodowania, moim zdaniem milionowego odszkodowania. Oczywiście jest taka sytuacja, że Wardęga teraz idzie do drugiej instancji i nie wiemy, co zrobi druga instancja. Dlatego w tym momencie zapytamy się o to nie kogo innego jak mecenasa, który takimi sprawami się zajmuje. Załóżmy hipotetycznie, wyrok się utrzymuje w drugiej instancji. Czy Stewart może pójść teraz na drogę cywilną i żądać odszkodowania jeszcze?
Tak, tak. No dlatego, że w tym momencie, jeżeli mamy stwierdzone naruszenie, to są gdzieś tam alternatywne drogi. One w jakimś stopniu, no to już sąd musiałby w kwestii cywilnej zastanowić się, czy na przykład te, jakaś, powiedzmy, szkoda, którą wyrządził tutaj w tym momencie pan Wardęga, jest adekwatna rzeczywiście, żeby się łapać do zadośćuczynienia, czyli naruszenia dóbr osobistych, ale oczywiście proces, proces cywilny nie jest wykluczony, dlatego że w procesie karnym stwierdzono już to naruszenie.
Mhm. Sąd skazał dziś Sylwestra Wardęgę, który dopuścił się wobec mnie przestępstwa pomówienia. Po półtorarocznej walce o prawdę, sprawiedliwość stało się zadość i uzyskałem wyrok potwierdzający, że nie posiadałem wiedzy o zachowaniach Stuarta Bartona. Sąd podzielił moją ocenę, e, sąd podzielił moją ocenę sytuacji. Sylwester Wardęga nie miał dowodów na swoje pomówienie, tłumaczy.
I oczywiście, jeżeli Wardęga nie miał dowodów, no to prawdopodobnie jest to zasadny wyrok. Natomiast ciężko jest czasami mieć dowody, jak się rozmawia z kimś i jest słowo przeciwko słowu i ta druga strona może kłamać, że tego nigdy nie powiedziała. Dlatego tym bardziej trzeba uważać i ja sam, który byłem kilka razy już przedsądowo pozwany, zacząłem bardziej uważać na to, co mówię i o kim mówię. Dlaczego? Dlatego, że rozumiem, czym jest rzucenie kalumni na kogoś i nie chcę, aby ktoś rzucał na mnie kalumnię, dlatego ja nie będę rzucał na kogoś. A co do kary, którą Wardęga musi zapłacić, to jest czterysta stawek dziennych po siedemset złotych plus siedemdziesiąt tysięcy nawiązki. Tak czy siak jest to prawie, jest to ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy i moim zdaniem jest to jedna z największych kar tego typu w polskiej historii sądownictwa.
W tym momencie tak naprawdę, jeżeli mówimy o artykule dwieście dwunastym, to jest zniesławienie, to jest słynny artykuł tak naprawdę, który w wielu przypadkach, jeżeli mówimy o wyrażaniu opinii w internecie, jest używany trochę jak taki młotek na osoby, z którymi się nie zgadzamy, dlatego że tutaj już wchodzimy w płaszczyznę nie tylko prawa cywilnego i odszkodowania za naruszenie dóbr osobistych, ale płaszczyznę prawa karnego, tak? Czyli tak naprawdę to jest przestępstwo już, to jest mocniejszy, mocniejszy paragraf i to jest oskarżenie prywatne, więc musimy tak naprawdę sami żądać tego ścigania i wielokrotnie była kontrowersja wokół tego artykułu, czy go usunąć, czy on powinien dalej w takiej formie funkcjonować, dlatego że
Nie wiem, czy benzyna jest po pięć dziewiętnaście, ale gdyby nie kradzieże, które docho- do których dochodzono, dochodziło w Orlenie, to może byłaby właśnie po tyle. Teraz porozmawiamy o Obajtku, Danielu, wszystko mogę, nic nie potrafię, który z Pcimia przez Arabię Saudyjską tak naprawdę doleciał na Węgry.
ta szkoda jest skazana jako powiedzmy kwestia bardziej wycen. Tak to rozumiem przynajmniej. I w tym momencie, jeżeli mówimy o kwestii wycen, no to wiesz, to już czasu nie cofniemy, tak? Czasu nie cofniemy, że firmy poszły w taką, a nie inną stronę. Sprawa jest bardziej w kontekście na przykład szkód związanych z tym, że doradca, czy jakiś menadżer, czy jakaś kancelaria dużo wyższe niż rynkowe wynagrodzenie przyjęła i tu rzeczywiście te pieniądze możemy odzyskiwać.
Mhm.
Natomiast to, że powiedzmy wycena, czy powiedzmy zaniżona wartość została uwzględniona w dokumentach, ale strony na wszystko się zgodziły, to już tak naprawdę w tym momencie nie cofniemy czasu, to już zostało podpisane, bardziej tak jak powiedziałem, w kwestii odpowiedzialności menadżerów, którzy pewne rzeczy podpisywali, doradców kancelarii, którzy powiedzmy pewne pieniądze ponadrynkowe otrzymali. Natomiast sama fuzja, czy jest do odkręcenia, to już teraz w tym momencie
Można by powiedzieć, jaki kraj, taki geniusz. Kaczyński mówił o Obajtku: Daniel, wszystko mogę Obajtek. Sasin, Morawiecki zamykali oczy i podpisywali wszystko, co Daniel Obajtek im przynosił. Dzisiaj się okazuje, że nikt wy-, że N I K wydał swoją decyzję po kontroli w stosunku do Orlenu, gdzie wskazują, iż ponad pięć miliardów złotych mogło dojść do utraty majątku przez Skarb Państwa. Tak, dokładnie, na transakcji sprzedaży Lotosu do Orlenu, a później sprzedaży części Lotosu do zewnętrznych podmiotów mogło dojść do uszczerbku pięciu milionów złotych, pięciu miliardów złotych na tej transakcji. Teraz
Najwyższa Izba Kontroli stwierdziła, że połączenie tych dwóch gigantów przemysłu naftowego od początku nie miało solidnego uzasadnienia ekonomicznego. By mogło dojść do fuzji, Orlen na wniosek Komisji Europejskiej zastosował środki zaradcze. Miały one na celu ograniczenie dominującej pozycji nowego podmiotu na rynku paliwowym. W ramach tych wymagań Orlen musiał sprzedać część aktywów grupy Lotos. Kluczowym punktem naszych ustaleń jest fakt, że transakcji tej dokonano za kwotę o pięć miliardów złotych poniżej ich wartości rynkowej.
oczywiście cała afera, mu pięć miliardów, Boże Jezus, kto to odda i tak dalej, i tak dalej. I jest to kwota bajońska, potężna, ogromna, można sobie uczciwie powiedzieć, ale mnie zastanawia, dlaczego nikt nie bierze się za tysiące euro, które Obajtek dostaje z Węgier. Obajtek był prezesem, co więcej, dlaczego nikt się nie bierze za to, że Daniel Obajtek dostał sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych za miesiąc pracy w Orlenie? Dlaczego nikt się nie bierze za to, że Obajtek zarabiał prawie trzy miliony złotych z premiami, z apanażami, z dodatkami w Orlenie rocznie, gdzie dzisiaj prezes Orlenu zarabia ledwo ponad milion złotych i też nie narzeka? Po ogłoszeniu wyników kontroli N I K Prokuratura Krajowa przypomniała, że prowadzi przy, e, przejęte od Prokuratury Okręgowej w Płocku śledztwo dotyczące nieprawidłowości przy łączeniu spółek Orlen z grupą Lotos oraz sprzedaży udziałów w spółkach należących do grupy Lotos. Przesłuchano już czterdzieści osób, kilkadziesiąt kolejne czeka w kolejce. Koro-, prokuratura wystąpiła do Unii Europejskiej o dokumenty, które miały być dowodem i podstawą do połączenia tych dwóch firm. Co więcej, prokuratura w ramach pomocy prawnej, zagranicznej pomocy prawnej będzie chciała przesłuchać osoby z Arabii Saudyjskiej, a także z Węgier, które to osoby brały udział w negocjacjach związanych ze sprzedażą i podziałem Lotosu, no w sumie trochę Orlenu. Ciekawe jednak jest to, czy Prokuratura Krajowa weźmie się w końcu za Obajtka i wyjaśni, skąd i dlaczego Obajtek zarabia po piętnaście tysięcy euro miesięcznie, które to pieniądze przychodzą z Węgier.
Sam Obajtek jest dzisiaj w Parlamencie Europejskim, ale tego mu mało i okazuje się, że pracuje również w spółce węgierskiej. Uwaga, zarabia tam prawie sześćdziesiąt tysięcy miesięcznie. Przypadek?
Nie sądzę.
Bo według mnie jest to zwykły mechanizm ręka rękę myje. Obajtek dał zarobić Węgrom, oni zrobili mu tam taki fundusz na czarną godzinę, o którym funduszu Sasin i Morawiecki musieli wiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że oni mimo ostrzeżeń służb specjalnych polskich podpisali zgodę Obajtkowi na robienie transakcji z Orlenem. I skoro cała wierchuszka, Morawiecki, Sasin, Obajtek i pewno jeszcze kilkoro innych wiedzieli o tym, że na Węgrzech są ich pieniądze. Pytanie hipotetyczne. Jeżeli mamy zaniżenie pięć miliardów złotych, gdzie e, wszyscy, Morawiecki się na to zgodził, Sasin się zgodził, Obajtek to doprowadził, e, Arabia Saudyjska na pewno wiedziała, o ile taniej kupuje, to jeżeli mamy teoretycznie pięć, a pewno, <clears throat> znam, znając życie, było większe zaniżenie, to ile może wynosić łapówka za coś takiego?
Ech, wiesz co, to jest spekulacja. Natomiast jest kwestia tego, że
Mhm. To dzisiaj są w miarę spokojni jak Marcin Romanowski, który wiedział, że jak Daniel Obajtek podniesie telefon i zadzwoni do zięcia Orbana, to pieniądze, mieszkanie i spokój dla Romanowskiego się znajdą, tak samo jak znajdą się pewno dla Morawieckiego, Obajtka, Sasina i może nawet wielkiego Jarosława Kaczyńskiego. A co wy myślicie na ten temat? Czy tutaj chodzi o to, że panowie z PiSu mają fundusz na Węgrzech, który im dupę ratuje, czy po prostu jest to zwykła, chamska, brutalna łapuwa dana za to, że Obajtek sprzedał loto, stację Lotosu do węgierskiego Mola?